Dziesięć rad dla pragnących uniknąć czyśćca. Pierwsza. W każdej odmawianej przez siebie modlitwie podczas mszy, w której uczestniczysz, przystępując do komunii, spełniając dobry uczynek, wyrażaj wolę uproszenia Boga o zapewnienie ci dobrej i szczęśliwej śmierci oraz oszczędzenie czyśćca. Nie ulega wątpliwości, że Bóg wysłucha próśb zanoszonych z taką ufnością i wytrwałością. Dwa. Zawsze pragnij wypełniać wolę Boga. To pod każdym względem będzie dla ciebie najlepsze. Szukając czegoś, co nie odpowiada Bogu, nieuchronnie narażasz się na cierpienie. Ilekroć odmawiasz Ojcze Nasz żarliwie, wymawiaj słowa bądź wola Twoja. Trzy. Akceptuj wszystkie cierpienia, smutki, udręki i rozczarowania doczesne, zarówno duże, jak i drobne, złe samopoczucie, utratę dóbr, zgony najbliższych, spiekotę i mróz, ulewy i żar słoneczny, jako zesłanie ci przez Boga. Znoś je spokojnie i cierpliwie w imię miłości do Niego i jako pokutę za grzechy własne. Każdy oczywiście winien się wystrzegać problemów i bólu, ale jeśli nie sposób ich uniknąć, pozostaje godnie na nie się zgodzić. Cztery. Życie i czyny Chrystusa niosą w sobie wiele wartości godnych naśladowania. Największym aktem w Jego życiu była męka. I tak jak Jemu przypadło w udziale to cierpienie, tak każdy z nas ma okazję sprostać podobnej próbie. Nasza męka wynika z codziennych bolączek i trudów. Pokutą, jaką Bóg wyznaczył człowiekowi za jego grzech, jest usilna praca w pocie czoła. Wypełniajmy więc nasze obowiązki. Akceptujmy związane z nimi rozczarowania i brzemiona, jednocząc się w bólu z umęczonym Chrystusem. Poprzez niewielkie cierpienie osiągniemy więcej niż przez lata rozkoszy. Trzy. Akceptuj wszystkie cierpienia, smutki, udręki i rozczarowania doczesne, zarówno duże, jak i drobne, złe samopoczucie, utratę dóbr, zgony najbliższych, spiekotę i mróz, Ulewy i żar słoneczny, jako zesłanie Ci przez Boga. Znoś je spokojnie i cierpliwie w imię miłości do Niego i jako pokutę za grzechy własne. Każdy oczywiście winien się wystrzegać problemów i bólu, ale jeśli nie sposób ich uniknąć, pozostaje godnie na nie się zgodzić. Cztery. Życie i czyny Chrystusa niosą w sobie wiele wartości godnych naśladowania. Największym aktem w Jego życiu była męka. I tak jak Jemu przypadło w udziale to cierpienie, tak każdy z nas ma okazję sprostać podobnej próbie. Nasza męka wynika z codziennych bolączek i trudów. Pokutą, jaką Bóg wyznaczył człowiekowi za jego grzech, jest usilna praca w pocie czoła. Wypełniajmy więc nasze obowiązki. Akceptujmy związane z nimi rozczarowania i brzemiona, jednocząc się w bólu z umęczonym Chrystusem. Poprzez niewielkie cierpienie osiągniemy więcej niż przez lata rozkoszy. Osiem. Czyń wszystko, co w Twojej mocy dla wspomożenia dusz czyśćcowych. Módl się za nie nieustannie, nakłaniaj do tego bliźnich. Dusze czyśćcowe nader szczodrze Ci za to odpłacą. Dziewięć. Nie ma lepszego sposobu na wyjednanie u Boga szczęśliwej śmierci niż regularna spowiedź, codzienna msza święta i komunia święta. Dziesięć. Codzienne nawiedzenie Najświętszego Sakramentu, trwające kilka minut. To łatwa droga do wyjednania tej łaski. Klękając w obecności Jezusa, z oczyma utkwionymi w tabernakulum, mając pewność, że On patrzy na ciebie przez kilka minut, powtarzaj jedną z takich oto krótkich modlitw. Jezu mój, zmiłuj się nade mną. Jezu mój, bądź litościw mnie grzesznemu. Jezu mój, miłuję Ciebie. Jezu mój, obdarz mnie szczęśliwą śmiercią. Amen.